Proszę bardzo. Stajemy rozłożeni, a teraz proszę bardzo, ułóżmy szybciutko smolnikiem. Stop. I proszę bardzo, ręce w górę, raz, na ramiona, dwa, trzy, przód, nie opuszczamy. Raz, dwa, trzy, cztery. I proszę bardzo, króciutko siadamy. Tutaj przed ławeczką, proszę. Tutaj. Proszę bardzo, proszę Natana. Nie Natan, Borys. I już siadamy. I już. Dzień dobry, witamy naszego gościa.
Dzień dobry, witamy naszego gościa, pana sportowca w naszej szkole, klasa druga A.
Dzień dobry, witam wszystkich. Piona. Dziękuję za przywitanie. Piona. Piątka. Piąteczka. Dzień dobry, witam wszystkich. Dziękuję za zaproszenie przede wszystkim, że mogę tutaj do Was przyjść. Pozwólcie, że usiądę, żebym nie był taki wielki, dobrze? Usiądę, żebym był mniej więcej na Waszym tutaj poziomie wzrostu. Nazywam się Piotr Hejda. Niestety nie Robert Lewandowski. Przykro mi, miał inne zajęcia, wysłał mnie. Dlatego jestem ja zamiast Roberta. Ale bardzo się cieszę, że mogę się z Wami tutaj dzisiaj spotkać i przybliżyć Wam cokolwiek więcej niż już wiecie o dyscyplinie sportu, jaką jest piłka nożna. Powiem od razu, że jest to chyba najlepsza z możliwych dyscyplin. Nawet ci, którzy uważają inaczej, są w wielkim błędzie, bo piłka nożna to nie tylko sport, ale też styl życia, styl wychowania i od takiego do takiego starego już faceta jak ja zawsze może towarzyszyć w życiu. Zarówno dziewczynkom, jak i chłopcom. Chłopcy oczywiście pewnie więcej w tym zakresie, ale o piłce nożnej jako dyscyplinie Propaguje zdrowy styl życia i zdrowia. Powiedzcie mi może, jak według Was wygląda zdrowy styl, zdrowy tryb życia? Kto by chciał coś powiedzieć na ten temat? Proszę bardzo, koleżanka.
Jeść dużo owoców.
Jeść dużo owoców. To też. Dużo ćwiczyć, czyli już mamy dwie składowe. Dużo ćwiczyć i jeść dużo owoców. Proszę?
Dużo biegać.
Dużo biegać.
Uprawiać sport.
Uprawiać sport.
Dużo jeść owoców i warzyw.
Dużo jeść owoców i warzyw.
Jeździć często na rowerze.
Tak jest. Ktoś jeszcze ma jakieś pomysły?
Grać w piłkę nożną.
No to jest najlepszy sposób oczywiście. Ale tak jak każdy z Was po części, tak i w całości wszystkie te odpowiedzi no, propagują i powodują, że przede wszystkim odżywianie, czyli nie tylko słodycze, chipsy i tego typu rzeczy, ale to, co czasem jest kwaśne, daje nam o wiele więcej niż jakikolwiek baton.
Jeść dużo witamin.
Dużo witamin. Witaminy to owoce, no i przede wszystkim sport i ruch, czyli nie ćwiczymy dwóch palców na klawiaturze, tylko ćwiczymy wszystko. Ręce, nogi, głowę, wszystkie części ciała.
Gry planszowe.
No, gry planszowe też, ale kiedy mamy piękną pogodę i możemy być na hali. Pod tym względem myślę, że patrząc na nas, każdy uprawia sport, je dużo warzyw, dużo witamin i jest w ciągłym ruchu, tak? Taka jest prawda? Koszulki, skarpetki, żeby nie było wam zimno. Tu jest kolejna koszulka. Jest koszulka bramkarza. Tu jest oczywiście apteczka. No i tak. Tu jest cały szereg obuwia. Tylko nie wiem, czy mam to tutaj.
Żeby panu zadać pytanie.
Bardzo proszę, słucham.
Czy chce pan kiedyś skończyć swój zawód?
Pytasz mnie o zawód piłkarza, tak? No niestety, sekundę, odpowiem na pytanie i będę odpowiadał na kolejne, dobrze? No niestety zawód piłkarza to jest krótka kariera.
Spowodowane jest to tym, że wszyscy się starzejemy, dorastamy, no i niestety piłkarze też dorastają i przychodzi taki czas, kiedy z piłkarza przechodzą trochę w inny stan, tak jak ja zostaję trenerem, czyli uczę innych, jak kopać piłkę, jak grać w piłkę, a sam już po prostu obserwuję, jak robią to lepsi ode mnie. Słucham.
Czy jeździł pan na zawody?
Tak, wielokrotnie wyjeżdżałem na zawody i tutaj, jeśli chodzi o mecze ligi naszej tutaj piłki nożnej w Leśnej, przez 7 lat grałem w Zawidowie. Odbyliśmy wiele turniejów zagranicznych w Niemczech, w Czechach, no tutaj gdzieś w takich miejscowościach ościennych. Co tam? Proszę.
Jaki sport oprócz piłki nożnej pan lubi?
Jaki sport lubię? W zasadzie piłka nożna skupia wiele dyscyplin i najbardziej chyba popularną jest bieganie, które też bardzo lubię. No tyle, że bieganie to jest element piłki jest całą tą zabawą, a przy bieganiu jest to po prostu zabawa, tylko że no już bez piłki. Dobra, słucham tutaj. Proszę.
Czy uważa pan, że sport odmienił pana życie?
Zdecydowanie. Ja chcę Wam powiedzieć, że tak jak już wcześniej powiedziałem, sport jest sposobem na życie i tutaj w naszym regionie bardzo ułatwia i pomaga w życiu. Czyli dzięki temu, że gram w piłkę, jestem tutaj przede wszystkim z Wami. Mogę trenować.
Czy sport odmienił pana życie?
Tak jest, odmienił w bardzo, można powiedzieć, silny, mocny sposób. Od chyba już macie ile lat? 9. 8, 9. Ja od 9 roku życia zacząłem grać w klubie Włókniarz Leśna. W zasadzie w zeszłym roku zakończyłem tą karierę, czyli 38 lat mojego życia spędziłem na różnego rodzaju boiskach, w różnych formach, ale zawsze blisko sportu. Proszę.
W jakim gra pan zespole?
No obecnie w zeszłym roku pożegnałem się z naszą leśniańską drużyną, czyli z Włókniarzem Leśna. Wcześniej reprezentowałem jeszcze Piasta Zawidów i teraz być może jeszcze pobawię się w Granicy Miłoszów, ale to zobaczymy, jak to jeszcze będzie. Dobra, jakąś panią tutaj poprosimy.
Ile bramek strzelił pan?
Bo trudne pytanie. Zasadniczo tych bramek było trochę, aczkolwiek nie jestem w stanie powiedzieć, że było to 5, a i 100. Nie chciałbym tutaj kłamać, ale każdy gol i każda bramka cieszy, tak jakby była to pierwsza bramka. Także wszystkim życzę I strzelałem jak najwięcej bramek. Proszę.
Czy pan jest najlepszym graczem w drużynie?
Byłbym nieskromny, gdybym tak powiedział, że jestem najlepszy, bo pamiętajcie, że to kibice i ludzie z zewnątrz oceniają, kto reprezentuje jaki poziom. Mimo tego, że niektórzy z Was i z nas czują się najlepsi w tym, co robią, to bardzo często weryfikują to widzowie i kibice. Także nie czuję się najlepszy w drużynie. Tutaj kolega, tak? Proszę.
Od kiedy zainteresował się pan piłką nożną?
Tak jak mówiłem, mając 9 lat, w Lesznie kiedyś funkcjonował klub sportowy z większoma ilościami grup dziecięcych. I tam była to drużyna bramkarzy, czyli już w waszym wieku, mając 9 lat, zacząłem na tym samym boisku, które dzisiaj mamy w Wapniarzu, w tej samej szatni. Tam się zaczęła moja przygoda ze sportem. Proszę.
Jaki trener pana uczył?
Oj, od początku mojej przygody z piłką pierwszym moim trenerem był pan Roman Kojo, nasz kościelny zresztą. Później pan Zdzisław Kowalczyk, Mirek Dopiero, wszystkie osoby tutaj związane silnie z lokalną tutaj społecznością, ale podobnie jak ja jestem tutaj z Leszna, wywodzący się tutaj z naszej społeczności. Kto jeszcze nie zadawał, to już nie mówię.
Tak.
Pan?
Czy lubi pan dzieci i zwierzęta?
Bardzo lubię dzieci i zwierzęta, zresztą moja praca trenera teraz opiera się na pracy dzieci właśnie. Uważam, że dzieci są bardzo fajnym, mimo że czasem, jak tutaj widzimy, niepokornym słuchaczem, to bardzo szybko przyjmują, uczą się. Bardzo łatwo je nauczyć dobrych cech i dobrych zasad. A jeśli chodzi o zwierzęta, to owszem, bardzo lubię zwierzęta, aczkolwiek żadnego ze zwierzaków nie posiadam, ale to już inne kwestie o tym decydują. Słucham.
Z kim pan grał w ostatnim meczu?
Z kim grałem w ostatnim meczu? W ostatnim meczu moim pożegnalnym to była drużyna Old Boys z Lesznej, którą, że tak powiem, po zakończeniu meczu seniorskiego zasiliłem drużynę Old Boys. Także z seniora stałem się dziadkiem boiskowym. Proszę.
Czy pan przeszedł na emeryturę?
Czy przeszedłem na emeryturę? Jeśli chodzi o to, czy przeszedłem na emeryturę, to jako piłkarz nie, ponieważ nigdy nie zarabiałem na życie grając w piłkę nożną. I jeśli chodzi o czynny udział, czyli taki ligowy i tak dalej, to tak. Ale jeśli chodzi o kontakt ze sportem i z piłką nożną, to Proszę.
Jak często musi pan trenować?
W zasadzie nasze treningi odbywają się dwa razy w tygodniu. Trwają półtorej godziny. Kwestią jest też indywidualne podejście zawodnika, czyli czy ktoś chce coś więcej, czy wystarcza mu program treningu, ale nie ma żadnych przeszkód, żeby codziennie przebiec się pół godzinki, chwilę pograć z chłopakami na boisku. Także nie jest to sztywno określone, ile musi trwać trening. Proszę bardzo.
Jak długo trwa jeden trening?
Trening, jednostka treningowa jest uzależniona od wieku piłkarza i z reguły jest to godzina do 2 godzin. Z tytułu waszego wieku i tego, że jesteście bardzo niepokorni, to trening trwa gdzieś godzinkę do półtorej, ponieważ pół godziny to jest dla was uspokajanie, a godzinę to jest taka praca, którą musimy wykonać no, w czasie treningu. Co jeszcze? Tutaj.
Jaki numer, jaki pan ma numer koszulki?
Moim ulubionym numerem koszulki, nawet ją tutaj znalazłem, jest numer 2. Tutaj jest numer 2.
Leśna.
Tak. To jest mój ulubiony numer, aczkolwiek pamiętajcie, że ani numer, ani strój, ani jego kolor nie są wyznacznikiem tego, jakimi jesteście piłkarzami. To tylko jest ubranie. Słucham. No mam trochę tych medali, no niestety dzisiaj nie przywiozłem ich dzisiaj ze sobą, nie pomyślałem o tym. Prawda, mam tak na koniec niewielką niespodziankę, żeby też wam pokazać, ale trochę tych medali jest. Aczkolwiek piłkarz nie zdobywa za bardzo dużo medali, ponieważ jest to sport drużynowy. I jeśli są to jakieś duże imprezy typu takie jak oglądacie to owszem, ale tak na co dzień za start, za udział w meczu piłkarz nie dostaje medalu. Proszę. Pracuję na lotnisku we Wrocławiu. Jestem funkcjonariuszem Straży Granicznej. Miałem taką przyjemność dokonywać odprawy granicznej naszych piłkarzy, którzy przyjechali na zgrupowanie do Wrocławia. I tam między innymi miałem okazję przywitać się z panem Robertem Lewandowskim, z Arturem Borucem, z Krychowiakiem, no i z całą reprezentacją, z panem Nawałką, trenerem kadry. Także miły akcent mojej pracy. Proszę.
W jakich pan był drużynach?
Tak jak mówiłem, swoje życie piłkarskie spędziłem praktycznie we Włókniarzu, we wszystkich kategoriach wiekowych, od trampkarza przez młodzika, juniora i seniora. Później ze względów właśnie służbowych, z racji tego, że pracowałem na granicy w Zawidowie, Przez 7 lat trenowałem i grałem w Zawidowie, no niedaleko, 20 km od nas. I to takie moje dwa kluby, w których spędziłem, że tak powiem, swoje piłkarskie życie.
Piłki i te korki.
Czym różnią się? W zasadzie mamy tutaj, to jest mój sprzęt, którym ja trenuję na co dzień, w którym gram. Może zacznę od butów. Tak jak zmieniają się pory roku, tutaj za oknem, tak zmienia się otoczenie i możliwości nasze tutaj boiskowe i nie tylko. W związku z tym, że zima wyklucza nam w zasadzie trenowanie, oczywiście kiedy jest śnieg, na boiskach czy na orliku, trenujemy na hali. But halowy charakteryzuje się tym, że ma płaską, z reguły taką żółtą podeszwę gumowaną. No to jest taki plus, że ona się nie jest śliska i nie powoduje jakichś takich nie wiadomo jakich zachowań. Łatwo się nam utrzymać, nie ślizgamy się, nie przewracamy. Ale to jest but tylko i wyłącznie przeznaczony do takich nawierzchni, między innymi jak macie tutaj. Nie za bardzo sprawdza on się w terenie, kiedy już jest ziemia, mokro i tak dalej. O wiele lepszym i kolejnym modelem buta jest taki but, który ma takich wiele wypustek. Jest to taki but potocznie nazywany jako buty śniegowce, w których można biegać na nawierzchniach typu orlik, kiedy pokrywa śnieżna nie jest duża, jest taki szronik, ale jest ślisko i trzeba coś, co będzie nam tą podeszwę utrzymywało na takiej mało stabilnej nawierzchni, czyli taki but. Aczkolwiek nie jest to but znowu do nawierzchni trawiastej. Do nawierzchni trawiastej mamy buty tego typu. Są to buty do nawierzchni trawiastej, ale twarde, czyli kiedy nie ma błota, jest w miarę sucho, noga się nie zapada, to te buty się idealnie sprawdzają. Mają taką jedną, jednolitą podeszwę wylewaną. Praktycznie utrzymujemy się na tych tutaj wypustkach, potocznie zwanych korkami. Przepraszam.
To są korki. Jeszcze coś takiego. Dobrze, no też podniesiesz do góry.
TT.
Tak, tak.
I to są buty, w których w zasadzie w naszych warunkach i klimacie gra się najczęściej. Bo mamy takie okresy przejściowe jak jesień i wiosna. W tych okresach najlepszymi butami są takie buty. To są buty, w których można wykręcać i zmieniać sobie, regulować długość. One są na takie nawierzchni, gdzie jest większe błoto, noga nam się bardziej zapada, więc one muszą głębiej tak jakby się zakorzeniać w ziemi. Tutaj one są oczywiście trochę już zużyte, ale te aluminiowe wypustki można odkręcić, wkręcić nowe I tutaj but może być już zużyty, ale trzyma go podeszwa, która praktycznie jest zawsze jak nowa. I podobnie tak jak buty, różny jest też sprzęt w różnych porach roku do grania w piłkę nożną. To jest taki typowy strój dziecięcy z naszego klubu tutaj leśniańskiego LTS Leśna. Strój, jak widzicie, z długimi rękawami, który używany jest w takie chłodne dni. Wieje, jest nie za ciepło, można coś ubrać pod spód, tego nie widać. Zawsze wyglądamy elegancko i czysto. Piłkarz z reguły, czy jest ciepło, czy zimno, gra w spodenkach krótkich. Czyli w takich spodeneczkach, no niestety nogi muszą pracować, żeby było im ciepło i nie przewiduje się na boiskach długich spodni. Zresztą chyba widzieliście, że nikt tam z piłkarzy nie gra w długich spodenkach, w koszulkach owszem.
Rybaczka?
W rybaczkach też nie. Jeszcze przynajmniej nie. Tutaj jest koszulka letnia, taka, którą młody piłkarz ubiera latem, kiedy jest ciepło. Ona jest zwiewna, śliska, bardzo przyjemnie się w niej gra. Do tego kompletu są jeszcze getry. Getry to takie skarpetki, tylko takie dłuższe. Dłuższe, już wam mówię dlaczego. Ponieważ taka getra musi pomieścić ochraniacz. Piłka nożna jest sportem kontaktowym, gdzie dochodzi do wielu zderzeń, upadków i tak dalej. Więc tak jak widzicie, motocykliści mają kaski i tak dalej. Tak samo piłka nożna to też bezpieczeństwo, tylko może tego aż tak nie widać. Widać strój piłkarza, widać jego nogi, ręce, ale pod getrami każdy z zawodników ma taki ochraniacz. Możecie sobie go tutaj, nie wiem, dotknąć, każdy zobaczy. Może pójdę z tej strony. No właśnie. Proszę, przekażcie sobie. I w przypadku kopnięcia w nogę taki ochraniacz, no, zabezpiecza nas w jakimś przynajmniej zakresie. A ta skarpetka właśnie jest po to taka długa, żeby mogła ten ochraniacz... Słuchamy. Poza tym ja w zasadzie to nie powinienem tutaj w żaden sposób uspokajać, ponieważ w piłce nożnej wszystko robi się gwizdkiem. I przeważnie po gwizdku jest cisza. I takie zachowanie jest pożądane, dlatego nieodzowny element w piłce to jest gwizdek i stoper, którym się mierzy czas. Zresztą też mam go przy sobie. Tak jak powiedziałem, skarpetka po to, żeby przede wszystkim zakryć, żeby to nie latało. To się przyczepia do nóżki, to jest przyklejone, tam się zakłada na nogę i w zasadzie w niczym to nie przeszkadza, bardzo pomaga. Jeśli chodzi jeszcze o stroje, to jest strój bramkarza. Dzisiaj wziąłem krótki strój, jest ładna pogoda, słońce. Bramkarz bardzo często upada, dlatego na bokach, żeby go chroniło, ma takie poduszeczki. Ten upadek jest znacznie lżejszy. Tak samo jest z jego koszulą. Na ramionach, na łokciach, wszędzie tam, gdzie może się uderzyć o słupek, upaść na łokieć.
Ma takie poduszki, no, które pozwalają mu znieść więcej i częściej. Słucham.
Jak pies uderzy o głowę na przykład, to też do poduszki?
No niestety wykluczamy takie możliwości, że takie coś może się wydarzyć, ale jak każdy sport, piłka nożna też jest nieprzewidywalna i zdarzają się takie przypadki, że któryś z zawodników uderza, aczkolwiek z założenia ani bramkarz, ani żaden piłkarz nie gra w kasku, ani w żadnych takich innych częściach ochronnych niż ochraniacze. Tylko w ziemi. Otwierał, ale na każdym meczu, na każdym spotkaniu taka apteczka jest z nami. To są plastry, bandaże, nożyczki i jakieś takie środki, które doraźnie i natychmiast pozwalają nam reagować w przypadku skaleczenia, jakiejkolwiek kontuzji. No, aczkolwiek mówię, zawsze dbamy i myślimy o tym, aby nasze bezpieczeństwo było ponad tym wszystkim, co robimy na boisku czy gdziekolwiek indziej. Kwestie bezpieczeństwa. Teraz jeszcze piłki. To są dwie piłki, ale pokażę Wam, jak się odbijają. Jedna z tych piłek w ogóle się praktycznie nie odbija. Przepraszam. Jedna z tych piłek się w ogóle nie odbija, ponieważ jest do nawierzchni halowej. Czyli w takich, których nie pożądamy odbijania się i mocnego stukania, a bardziej zależy nam na tym, aby się toczyła. To jest piłka typowo boiskowa, boisko Orlik. Ta piłka się mocno odbija, jest lżejsza. Można się zapoznać i zobaczyć, czym się różni. Proszę zobaczyć.
I już ja.
Dobrze. Każdy już poczuł, dotknął, zna różnicę, czym się różni piłka halowa od piłki takiej boiskowej. Ta piłka jest taką piłką bezodbiciową, tak już kończąc. Nie lubicie nią grać. Moi chłopcy ją bardzo tej piłki nie lubią, o wiele bardziej wolą, jak piłka im ucieka, skacze i tak dalej. To jeszcze co do zachowania. W związku z tym, że wiadomo, każdy z nas jest inny, ma swój charakter i swoje dobre i złe strony. Tak samo na boisku różni zawodnicy W różnym obliczu, najczęściej kiedy przegrywają, objawiają się złymi zachowaniami. To znaczy, że atakują przeciwnika i piłkę i zachowują się nie fair. To powoduje, takie kary popchnął, czyli w zależności, posłuchajcie, w zależności od skali tego, w zależności od tego, jak się zachowuje brzydko dany zawodnik, sędzia, używając gwizdka, zatrzymuje grę i pokazuje zawodnikowi kartkę koloru żółtego. Kartka koloru żółtego to jest ostrzeżenie, że w przypadku pokazania drugiej takiej kartki ten zawodnik schodzi z boiska i już w tym meczu nie zagra. A czerwona kartka to jest kartka taka, której już nie ma już co upominać, czyli ktoś się bardzo nieładnie zachowuje, to znaczy, że nie popchnął kogoś i ten ktoś powiedział: nie pchaj mnie, tylko popchnął kogoś i ktoś się uderzył w ścianę i rozbił głowę. Takiemu zawodnikowi pokazuje się koloru czerwonego karteczkę, taką o. I ten zawodnik od razu, sędzia przerywa mecz, używając gwizdka, pokazuje czerwoną kartkę i zawodnik idzie do domu. Aczkolwiek
Proszę państwa, za chwileczkę sobie zaśpiewamy piosenkę, a dziewczynki, ponieważ co? Proszę bardzo. O, właśnie, pan jeszcze tutaj przyniósł.
Ja mam jeszcze takie trofea indywidualne. To są takie moje trofea malutkie, indywidualne za to, jak grałem. Tutaj są nasze takie klubowe trofea, można to sobie zobaczyć. A tutaj już na moim polu trenerskim docenienie mnie jako trenera. Także zauważcie, że na każdym szczeblu, mimo że nie ma tych medali, to można... Tak, a ja przy okazji korzystając, że można skorzystać z takiego pucharu. Zaraz zobaczymy, żeby wystarczyło. To mogę teraz każdego z Was poczęstować taką nagrodą. Może to nie jest medal, ale... Dobra, tutaj pierwszy prezent zaraz. Na pewno dla wszystkich wystarczy, także spokojnie. Proszę. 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 Proszę.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Co tam jeszcze? Proszę. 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 Proszę bardzo. Jak tam panie też poczęstujemy? Poczęstujemy. Proszę bardzo. Proszę, proszę.
To jest jeszcze z nami. Także cóż, ja Wam dziękuję bardzo za zaproszenie. Myślę, że będę mógł, że przyczyniłem się do tego, że zainteresujecie się piłką, sportem i w ogóle zawodowo życiem. Czego bardzo serdecznie Wam życzę. Dziękuję bardzo za zaproszenie.
To jest Świąt, klasa druga.
Dziękuję Ci. Dziękuję.
Brawo, brawo.
Dziękuję.
Wszyscy brawa i dziękujemy.
Dziękuję, brawo.
I piosenka dla pana, proszę bardzo. Wiosenna piosenka. Trzy, cztery.
Brawo, brawo.